Tysiące protestów na świecie, oburzenia, a w tle pytanie, czy Lech Wałęsa będzie interweniować u króla Arabii Saudyjskiej. Chodzi o życie młodego saudyjskiego dziennikarza. Hamzy Kashgariemu grozi kara śmierci, bo nie chciał się modlić do Mahometa. Justyna Majewska.
W kraju, w którym religia to prawo, odstępstwo od niej może oznaczać śmierć. Kilkadziesiąt tysięcy wyznawców islamu żąda egzekucji 23-letniego dziennikarza za opublikowaną w internecie wymyśloną rozmowę z Mahometem.
Kocham rzeczy z tobą związane, nienawidzę rzeczy z tobą związanych i jest wiele rzeczy z tobą związanych, których nie rozumiem. Modlić się do ciebie nie będę.
Wykazał się w swoich wpisach na Twitterze nie tyle apostazją moim zdaniem, co też dużą religijnością, ponieważ on w tych wpisach pisze o tym, że mojemu ukochanemu prorokowi jednak.
To spojrzenie Europejczyka. Jeden z islamskich duchownych był tak przejęty wpisami Kashgariego, że płacz nie pozwalał mu dokończyć kazania.
Przeklinanie Allaha i Mahometa jest buntem, karanym śmiercią.
Hamzę Kashgariego deportowano z Malezji, gdzie uciekł, obawiając się o swoje życie. Na wniosek króla Arabii został aresztowany. Tego samego króla, który w 2008 roku dostał nagrodę imienia Lecha Wałęsy w uznaniu zasług na rzecz dialogu międzyreligijnego i wzajemnego zrozumienia kultur i cywilizacji.
Przedstawiciele wolnego świata powinni robić wszystko, żeby ocalić tego człowieka, który wyraził swój prywatny pogląd na islam i jego wszyscy powinniśmy chronić.
Stowarzyszenie Europa Przyszłości domaga się interwencji Lecha Wałęsy u króla Abdullaha. W petycji do byłego prezydenta wzywa do natychmiastowego podjęcia działań w sprawie saudyjskiego publicysty. Podpisało się pod nią kilkaset osób.
Będę apelował, że liczyliśmy, liczymy, że jednak będą postępować te procesy, które upodabniają i ten kraj do innych krajów.
W sprawę zaangażowały się organizacje broniące praw człowieka na całym świecie. Według Amnesty International nagłośnienie sprawy Kashgariego może uratować życie nie tylko jemu.
W zeszłym roku dwie osoby zostały stracone i pod oskarżeniem właśnie, że uprawiali wróżbiarstwo.
Hamza Kashgari jest oskarżony o bluźnierstwo. W areszcie czeka na proces. Justyna Majewska, Panorama.